Ostatni poranek w tym ślicznym przybytku, w którym przed chwilą pierdolnęła deska w łóżku. Pod ciężarem Kacpra mega ogromnym. Ja mam swoje wspaniałe śniadanko z falafeli, pomidorów, ogórka i chlebków ryżowych i pora.
Tomcie jakiś szajs odwala, jakiś warzywka, falafel. To jest niedobre, już wczoraj jadłem podobny makaron. Nie polecam tych makaronów na zimno w czarnych pojemnikach, one są niedobre. I dużo sztuczyzny mają w składzie też przy okazji. Pilsner, gówno straszne, dwa i pół procent, jak woda smakuje. No i się powoli zbieramy. Do dziesiątej godziny Tomek chce stąd wyjść i o godzinie dwudziestej mamy samolot. Dużo nagrywać nie będę. Jest ogólnie trzeba spoko. Jeszcze mam takie...
Znaleźliśmy linę. Trochę lichą na porze pierdolność moim zdaniem, także się odsunę. Zobaczymy, czy się uda. Więc teraz zaczynasz ciągnąć już. Zaczynasz ciągnąć, ciągniesz, ciągniesz.
Powinni pchać trochę.
A.
Co?
Nie no, niekoniecznie. Odsuń się jeszcze. Tylko on się ślizga już teraz.
Ślizga się.
Kurwa, nawet ta lina nie daje rady.
Może my powinni pchać z tej strony.
Udało się. Pewnie wieje, więc nie będzie słychać za bardzo. Także lina zdała egzamin.
Mogę jeszcze kurwa
Popchaliśmy i
To tak wytrzymało taką siłę, masakra.
jebana wytrzymała, no.
Przy naszych silnych cyckach, nie?
Jesteśmy w Selfoss. Przejeżdżamy sobie przez to miasteczko w drodze do gorących źródeł. Termometr tutaj miejski wskazywał jeden stopień powyżej zera, także jest znacznie cieplej niż było w ostatnich dniach.
Mówię, że jakby czasami było mnie słabiej słychać, chyba już wspominałem, to możecie któreś gniazdo otworzyć, bo to jest wodoszczelne i to ciśnienie czasami tam. Tak to wygląda w środku. Nikogo akurat nie ma, to korzystam z okazji. Zostawia się buty. Tu się dalej przechodzi przez prysznicę. To trzeba prysznic wziąć ogólnie. Jak?
Miarkowo, nie?
Czyli tu mamy trzydzieści dwa stopnie, tak?
Chłodniejszy basen, trzydzieści dwa.
Tu jest chłodniejszy basen. Tam jest jeszcze basen naturalny, do którego zaraz pójdziemy. Znaczy to jest woda naturalna, tam masz trzydzieści osiem stopni. Także tu mamy taki widok z basenów. Tutaj w jeziorze można się kąpać jeszcze, tylko jest płytko, więc prosili, żeby nie skakać. Ale popierdolony aż tak nie jestem. No tu jest zajebista woda, tu jest trzydzieści osiem stopni. Tu się można moczyć. To jest naturalna woda geotermalna w tym basenie. Niechlorowana, nic z nią nie jest robione, tylko tak, tak jakby była z podziemi, tak tu jest. Tu mamy jedną saunę, ale jest dosyć... Dosyć zimna jest. trzydzieści sześć stopni to jest mało. Uff, tu jest sześćdziesiąt stopni w tej saunie kolejnej. No ale tu się znowu nie da wytrzymać, tu śmierdzi jajcem. Ja, idę stąd. Idę zrobić zdjęcie na ławeczce. Zaraz hipotermii dostanę. Kurwa mać. Ogólnie zaczyna padać śnieg, także się robi klimatycznie trochę. Fajne robi. Rafał się nie zdecydował wejść. Także sobie siedzi i czeka na nas, coś to sobie robi, ogarnia. Także Krzysiek idzie spróbować jednak z jeziora. Też mnie tak kusiło, ale jednak...
<laughs>
<laughs> Nie,
A, chyba wróci.
I teraz kostka sto osiemdziesiąt stopni się wykręciła, ja?
o kurde. Wow. Mhm. Pierdolę, idę też zobaczyć. O. Nie, dobra, pierdolę, wychodzę stąd. O, ja niebo. Ała. Ale zaliczone przynajmniej. Teraz się, o kurde, ale śnieg zaczął padać. Ale się tam zrobiło paskudnie teraz. No teraz by już było ciężko. Ja sobie kupiłem chlebek, który jest pieczony tutaj generalnie na cieple z tej energii geotermalnej. Taki talerzyk pięćset koron, czyli piętnaście złotych. No czyli w sumie niedrogo jak na Islandię. Kawa też pięćset. Dosyć ciężki. Specyficzny smak, nie wiem co to jest.
To słodkawy taki lekko.
Taki słodkawy.
Co ty wyrabiasz, Tomciu? Co to znaczy w ogóle?
O, srogo.
Tu mamy pług, który jechał przed nami. Oni wiedzą, że są wolniejsi. Po prostu zjeżdżają na pobocze tam, gdzie mogą, na drogi jakieś dojazdowe, żeby przepuścić sznurek samochodu ze sobą. Także jedziemy na następne miejsce, które jest darmowe. To jest taka dolina z gorącymi generalnie źródłami, z takimi wannami jakby błotnymi. Tam sobie płynie taki gorący strumyk, tam się normalnie też można kąpać, jak jest cieplej. Jesteśmy. To mamy pierwszą zagraniczną tablicę, jaką tu widzimy.
Bardzo miło, nie ma wiatru. I jest w miarę ciepło. Tak blisko zera. Bo tu jest ciepło.
Możesz sobie sprawdzić wodę, jaka jest.
No ja wiem, letnia. Czy ciepło i pewnie im wyżej, tym cieplejsza, tak?
Czym wyżej, no to już jest, to już nie parzy trochę.
Tu już gorąca?
Tak, śmierdzi po prostu.
Śmierdzi.
Ciepło.
Światła i jebie.
Ale śmierdzi, kurwa. Czemu to musi tak śmierdzić? Nie może pachnieć ładnie. Ale nie, nie zdasz rady zrzucić tego, kurczę, bo musiało być cholernie stromo. Jedziemy do Reykjaviku, a tam atrakcje jakieś, no i co? I żarcie też będzie chyba, nie?
Tam była golec. Pojechałem i...
Krzysiek dojechał.
To, zam to zamknięte jest.
B M W.
Radość z jazdy.
Może trzeba mu pomóc zatrzymać się.
Tomciu! Są mieszkanka w stolicy Islandii, są wielkie sople na dachach, może tutaj nie, ale tam były. My teraz jedziemy na parking darmowy. I co? Gdzie idziemy najpierw?
Generalnie pójdziemy chyba tą uliczką taką, zobaczysz zresztą, ale myślę, że pójdziemy w stronę sklepu z pamiątkami, tam obok jest nasza restauracja. Dobrze by było coś zjeść jednak, nie?
Jak na kościół, to to jest całkiem spory ruch. Jak na jakimś, nie wiem. Podobno jeden z niewielu darmowych parkingów w mieście, może dlatego. Serio, żeśmy przyszli odwiedzić kościółek. O. Do kościółka wrócimy jednak później, bo teraz tam msza była, ludzie wychodzą. My idziemy do restauracji, czas wydać dobre parę stów na osobę. Na żarcie w Reykjaviku. Wszystko motywa, motywy flagi, szaliki, szapki. Jakieś takie rzeczy. Malu, maleńkie sakieweczki. Nie wiadomo co, ale flagi samej tego to nie ma. Wszystko tylko nie flaga.
Czyli tam pod rybą są oczywiście frytki, podejrzewam, tak? Tak, są frytki pod rybą. Dobra. Ja tu mam burgera, fish burgera z frytkami z batatów. A Tomek ma we wege burgera. Co ty masz za sosik tutaj?
A, z cytrynką. O, to będzie dobre.
Jalapeno i, gar i garlic.
Nie, jedna wystarczy.
A ja się nie wziąłem sosiku. O kurczę, dobra. Żeśmy weszli do sklepu islandzkiego. Jest Prince Polo, to chyba wiadomo, że na Islandii jest Prince Polo bardzo popularne, a natomiast są też grześki. E, są pierniczki wadowickie i ogólnie jest trochę tutaj polskich rzeczy niektórych, ale to dlatego, że tu dużo Polaków jest. Na przykład ciężko tutaj nie słyszeć tu i ówdzie języka polskiego. Są śmiżelki, są draże, orzechy laskowe, jutrzenka, głóg, werbena. Także po polsku też sporo tutaj rzeczy. Dotankowaliśmy sobie jeszcze przed oddaniem samochodu, bo wiadomo, trzeba zostawić samochód na pełnym baku w wypożyczalni. No i co, za siedem minut będziemy na miejscu. Dobrze, więc auta zostały odstawione do wypożyczalni, wszystko było w porządku.
Chwilą niepewności oczywiście, bo jakoś rysy znalazł, ale to teoretycznie sprawdzić, bo
A, ale no, było ogólnie w porządku, także teraz już tylko pieszką na lotnisko i czekamy na nasz samolot. Strasznie dużo tu Polaków, naprawdę, znacznie więcej niż na przykład w Pradze, jak ostatnio byłem, wszędzie język polski słychać. Trudno od tego uciec. Przeszkadza mi to pod tym względem, że lubię mieć ten komfort w podróży, gadania do siebie po polsku głośno, że nikt mnie nie rozumie, nie? Tutaj tego absolutnie nie ma, także trzeba się pilnować, co się gada. Zakupiłem wódkę. Jaki duży sklep z podarunkami z Islandii. Iceland Gift Store. A zamknięty. Szkoda. Nie wiem, nie wiem, ale na Islandię się jeszcze wróci, także flaga będzie prędzej czy później, to się nie ma co spieszyć.
Kurwa.
Siema, siema. Wróciliśmy do Katowic, jesteśmy na lotnisku. Jedziemy do domu.
Jesteśmy przed lotniskiem.
Przed lotniskiem.
Jest trzecia rano.
Trzecia piętnaście, któraś tam. Także na razie, do następnego razu. Koniec tego tak naprawdę dobrego i tyle. Siema.